Hejka Huncwoci, witajcie z powrotem na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z premierami wydawniczymi książek na kwiecień. I muszę Wam przyznać, że tym razem te książki wychodzą bardzo blisko siebie. Mamy jedną książkę, która wychodzi 13 kwietnia, później masę książek, które wychodzą 14 i ostatnią książkę, która wychodzi 15. I to są wszystkie książki od różnych wydawnictw. Trochę dziwnie, że wszystkie książki w kwietniu wychodzą właśnie tylko w te 3 dni. Jest to taki nawał nowości. Książki, które na pewno przykują Waszą uwagę. W tym filmiku zobaczycie właśnie książki, które przykuły moją uwagę, dlatego że mi się spodobały, albo właśnie dlatego, że myślę, że Wam mogą się spodobać. I dlatego może już nie będę więcej przeciągać i przejdźmy od razu do propozycji wydawniczych na kwiecień. Książka, która wychodzi 13 kwietnia, to Mroczna wiedza Scholmens. Jest to historia o szkole dla wybrańców mających pewne zdolności magiczne. I tutaj nie mamy ani nauczycieli, ani wakacji. Młodzi magowie nie mogą opuścić szkoły, aż ją ukończą lub zginą. Poza tym nie mogą chodzić samodzielnie po korytarzach, muszą strzec się potworów, a poza dobrymi magami mamy również złych magów, którzy praktykują czarną magię, aby zwiększyć swoje szanse przeżycia. 14 kwietnia wychodzi książka Za kółkiem przez Stany The Kissing Booth i pewnie większość z Was kojarzy tą autorkę, jak i jej inne książki, bądź też właśnie filmy. Ta książka opowiada o dalszych losach właśnie głównych bohaterów, Noah i Eli. Jest to para, która właśnie ma związek na odległość. Noah dostał się na Harvard, a dziewczyna pozostaje w Kalifornii i postanawia razem ze swoim najlepszym przyjacielem udać się na wycieczkę samochodową. Może to być bardzo odprężająca historia, więc jeśli polubiliście film, albo książkę, albo też po prostu głównych bohaterów, to jest też nowa książka. Kolejna premiera tego dnia to Sen o Okapi. I o tej książce jest już dość głośno na naszym polskim Bookstagramie. Widziałam, że dużo osób czytało tą książkę i większość z nich, jak nie wszyscy, są nią właśnie zachwyceni. Mamy tutaj właśnie tytułowy sen o Okapi. I jeśli właśnie naszej głównej bohaterce śni się Okapi, to cała wioska jest w strachu, ponieważ oznacza to, że w ciągu 24 godzin ktoś z tej wioski umrze. Kto i w jakich okolicznościach, tego niestety nasza bohaterka nie wie. Może to być dość intrygująca historia, I po dobrych opiniach może się po nią skusicie. Kolejna książka tego dnia to Baśnie wybrane braci Grimm. Pewnie większość z Was ze swojego dzieciństwa kojarzy te baśnie, ponieważ to właśnie oni są autorami takich baśni jak Czerwony Kapturek, Roszpunka, Kopciuszek czy Jaś i Małgosia. I to właśnie tutaj w nowym wydaniu z ilustracjami i w tej pięknej oprawie możecie jeszcze raz sięgnąć właśnie po te książki. Bardzo miło wspominam właśnie te historie czytane mi przez babcię czy też rodziców, więc wydaje mi się, że sięgnięcie po te baśnie przywróciłoby mnie do tego beztroskiego, dziecięcego życia. Teraz czas na trzeci tom i to ostatni tom trylogii Holly Black. Tutaj tak naprawdę nie mogę Wam powiedzieć, o co w tej książce chodzi, ponieważ no, byłby to pewnie spoiler do pierwszej czy też drugiej części, ale informuję fanów Holly Black czy fanów, którzy czytali pierwszą i drugą część, że właśnie wychodzi trzecia część i oczywiście powracamy do świata elfów. A teraz czas na książkę fanów Kristin Hannah, czyli Gdzie poniesie wiatr. Mamy tutaj rok 1934 i bardzo trudną sytuację dla rolników, ponieważ muszą oni walczyć o ziemię, o plony. Plony są bardzo niskie, studnie wysychają i właśnie wśród tych trudnych warunków znajduje się nasza główna bohaterka, która musi zdecydować, czy zostaje w Teksasie i walczy o swoją ziemię, czy przenosi się do Kalifornii, gdzie może rozpocząć nowe życie. Tego dnia wychodzi również powieść graficzna Opowieść podręcznej. Pewnie większość z Was zna tę historię, bądź właśnie czytało tą książkę i tym razem mamy ją w postaci graficznej. Mamy tutaj tytułowe podręczne, które są płodnymi kobietami, są zamykane w szkolonych obozach i są one nagrodą dla rodzin, które nie mogą mieć dzieci, ale właśnie te kobiety rodzą im wymarzone dzieci. W tym miesiącu wychodzi również klasyk w pięknej oprawie i jest to Wichrowe Wzgórza. Czy ta okładka nie jest cudowna? Ja jestem w niej naprawdę zakochana. Moim zdaniem jest to najlepsza okładka, jeśli chodzi właśnie o ten klasyk. Akcja toczy się na przełomie XVIII i XIX wieku, gdzie pewien zamożny mężczyzna przywozi do swojego domu bezdomne dziecko, I właśnie to dziecko wychowuje się wśród jego biologicznych dzieci. Między przybyszem a naszą główną bohaterką rodzi się pewna bardzo głęboka więź. I ostatnia książka, która wychodzi właśnie 14 kwietnia, to książka Teraz i na zawsze, czyli książka autorki Trzy kroki od siebie. I jak zaraz się dowiecie, będzie to również bardzo wzruszająca i emocjonalna książka. Mamy tutaj dwójkę bohaterów, którzy są parą i w podróży na swój bal dochodzi do pewnego wypadku, w którym właśnie bohaterka umiera, a bohater doznaje pewnego poważnego urazu, ale przeżywa. Mimo to, że chłopak pozostaje przy życiu, musi on się zmagać z bardzo wielką traumą i właśnie w tym czasie poznaje pewną bohaterkę, która również zmaga się z pewną stratą i tak właśnie rozpoczyna się ich relacja. I co z tego wyjdzie, to oczywiście dowiecie się, jeśli sięgniecie po tą książkę. Teraz już ostatnia książka w tym filmiku, która premierę ma 15 kwietnia i jest to książka Czekaj na mnie tutaj. Jest to druga część autorki Katinki Engel. Pierwsza część to Znajdź mnie teraz. Tutaj mamy, podobnie jak do książek Mony Kasten czy Bianki Iosivoni, całkowicie innych bohaterów. W pierwszej części mamy innych głównych bohaterów, tych też, ale oczywiście wydarzenia czy też właśnie otoczenie się ze sobą splatają i w pewnym sensie nie musicie czytać pierwszej części, jeśli chcecie sięgnąć właśnie po tą książkę, ale warto, ponieważ w ten sposób jednak sobie czegoś tam małego nie zaspoilerujecie. Akcja toczy się na studiach i główną bohaterką jest Zelda, która pochodzi z bardzo wymagającej rodziny, ponieważ musi robić i żyć właśnie tak, jak sobie tego życzy rodzina i dlatego też nie może sobie sama wybierać chłopaka, z kim chce być, tylko to właśnie rodzina decyduje za nią, kogo poślubi. Jeśli kadr się trochę zmienił, to bardzo Was przepraszam, ale po prostu skończyła mi się pamięć i muszę nagrać tą końcówkę właśnie na nowo, więc wracajmy do premier kwietnia. I właśnie ta dziewczyna, Zoe, poznaje naszego głównego bohatera, Malika, który swoje nastoletnie życie spędził w więzieniu i teraz rozpoczyna ponownie życie. To, jakie relacje zajdą między tymi głównymi bohaterami, to oczywiście dowiecie się, sięgając właśnie po tą książkę. I to by były tak naprawdę wszystkie premiery kwietnia, które chciałam Wam tutaj w tym filmiku pokazać. Mam nadzieję, że któreś z nich przykuły Waszą uwagę i że sięgnięcie po nie.
Dajcie znać w komentarzu, na jakie książki Wy czekacie. Może czekacie na inne książki, których właśnie w tym filmiku nie pokazałam. Bardzo chętnie poznam Waszą opinię na ten temat. Jeśli ten filmik Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Będzie mi również bardzo miło, jeśli zostaniecie tutaj ze mną na dłużej i będziemy tworzyć taką zgraną czytelniczą grupę. A na dzisiaj to tyle. Życzę Wam udanego następnego tygodnia, dużo radości, zdrówka i oczywiście samych pozytywnych książek. Cześć!